6 czerwca 1944 roku w Normandii rozpoczęła się największa operacja desantowa w historii wojen. Najdłuższy dzień, jak pisał o początku operacji Overlord amerykański reporter Cornelius Ryan, stał się gwoździem do trumny III Rzeszy Adolfa Hitlera. Nocą z 5 na 6 czerwca trzy alianckie dywizje powietrzno-desantowe skierowane do działań na flankach lądowania rozpoczęły walki o kluczowe punkty oporu, ważne instalacje i mosty. Znaczna część tych walk, pomimo szeregu trudności, zakończyła się powodzeniem. Były jednak i takie, które przysporzyły lądującym spadochroniarzom wielu strat i w których zaalarmowane niemieckie garnizony stawiły skuteczny opór. Co jednak istotne, nieliczne niemieckie sukcesy w działaniach skierowanych przeciwko alianckim spadochroniarzom nie były w stanie zahamować machiny, której główny akord zbliżał się z każdą godziną. Normandia okazała się wyjątkowo trudnym terenem w działaniach ofensywnych, dając przewagę broniącym się Niemcom. Gęste żywopłoty, liczne zagajniki, sady czy pocięty rzekami i kanałami teren sprawił aliantom wiele okupionych dużymi stratami trudności. Jednak to w rękach amerykańskich i brytyjskich spadochroniarzy leżało zajęcie przepraw, grobli i mostów otwierających drogę w głąb lądu głównym siłom desantowanym na plażach. Ta sama droga mogła być jednak wykorzystana przez nadciągające z dużymi trudnościami niemieckie wsparcie, a to powodowało, że panowanie nad wybranymi rejonami czy posiadanie w rękach określonych obiektów miało nie tylko taktyczne, ale i strategiczne znaczenie.
Niemiecką obsadę udaje się całkowicie zaskoczyć i niemal w całości wyeliminować z walki, ale szybko zaalarmowane, znajdujące się w pobliżu oddziały grenadierów pancernych ruszają w kierunku ogniska walk. Odbicie przeprawy jest kluczowe do objęcia ponownej kontroli nad całym niemieckim rejonem obrony. Aliancki atak, choć brawurowy i w pierwszej części bardzo skuteczny, z uwagi na szczupłość sił i ograniczoną ilość amunicji, nie jest rozwijany na kolejny obszar przyczółka mostowego. Niemieckie kontruderzenie wsparte przez towarzyszącą grenadierom broń pancerną odrzuca kanadyjskich spadochroniarzy, zadając im poważne straty. Rejon mostu ponownie zostaje zajęty przez oddziały Wehrmachtu. Sukces jest jednak połowiczny, bowiem na większości innych odcinków to lądujący spadochroniarze są górą i dość szybko zajmują wyznaczone rozkazami rejony. Po przełamaniu obrony na plażach i w ich najbliższym rejonie aliancki front powoli zaczyna się konsolidować. Główny ciężar walk przenosi się w okolice Caen, które dla brytyjskiego dowództwa było przysłowiowymi drzwiami do Normandii. Tymczasem dywizje amerykańskie zajmują port w Cherbourgu, a następnie w ramach operacji Cobra wyprowadzają potężne uderzenie w rejonie Saint-Lô, które dla amerykańskiej pierwszej armii jest tak samo ważne jak Caen dla Brytyjczyków. Dowództwo niemieckie nie dysponuje dodatkowymi rezerwami, którymi mogłoby wesprzeć obronę przed amerykańskimi dywizjami, a możliwość przegrupowania oddziałów z innych odcinków frontu skutecznie blokuje całkowicie panujące na niebie alianckie lotnictwo. Niemiecka obrona tego nie wytrzymuje i ostatecznie pęka. Rozwijające się amerykańskie korpusy zaczynają oskrzydlać oraz stopniowo wychodzić na tyły cofających się niemieckich dywizji. Amerykanie, Kanadyjczycy i Polacy, którzy z końcem lipca przerzucili do Normandii pierwszą dywizję pancerną generała Stanisława Maczka, stoczą wspólnie ostatnią bitwę kampanii normandzkiej, za jaką uważa się blisko dziesięciodniowe walki w rejonie Falaise-Argentan. Dywizja generała Maczka będzie w niej miała swoje szczególne miejsce. To ona ma zakorkować tak zwany worek, w którym są zamknięte cofające się z dużym wysiłkiem dwie niemieckie armie.
Polscy pancerniacy, z których wielu walczyło jeszcze w szeregach 10. Brygady Kawalerii Zmotoryzowanej, staną oko w oko z przeciwnikiem, którego doskonale pamiętają z okresu kampanii wrześniowej 1939 roku. Oś niemieckiego odwrotu wiedzie właśnie przez obszar obsadzony przez pałających chęcią rewanżu polskich żołnierzy. 21 sierpnia alianci ostatecznie blokują Niemcom drogę ucieczki pod Chambois, a szczególną w tym rolę mają właśnie polscy pancerniacy. Toczą wyjątkowo zacięte i krwawe walki, które sięgają zenitu w chwili wprowadzenia przez niemieckie dowództwo elementów dywizji Waffen-SS. Polska dywizja, walcząc m.in. w rozczłonkowaniu i ponosząc ciężkie straty, eliminuje z walki wiele niemieckich czołgów i dzięki twardej postawie wyhamowuje rozpaczliwe niemieckie uderzenia. Ostatecznie obie niemieckie armie zostają zatrzymane i niemal całkowicie zniszczone, choć wykorzystując luki w jeszcze nie do końca szczelnych alianckich liniach, wielu niemieckim oddziałom, często pozbawionym sprzętu, udaje się wyrwać z kotła. Dla polskich żołnierzy to wielki dzień. Odnieśli zwycięstwo, które zapisało się na kartach historii Europy.
Generał Maczek mówił po bitwie: żołnierz polski walczy o wolność wszystkich narodów, ale umiera tylko dla Polski.